W ostatnim czasie sytuacja wynagrodzeń pielęgniarek i położnych wyraźnie się poprawiła i my, my wszyscy mamy tą świadomość. Jest to na pewno może nie aż tak wielki krok milowy, jakbyśmy oczekiwali, ale na pewno jest polepszenie sytuacji zawodowej, jeżeli chodzi o wynagrodzenia. Średnia wieku jest pięćdziesiąt trzy lata w, w lecznictwie zamkniętym, a jeszcze jest sytuacja trudna w podstawowej opiece zdrowotnej, gdzie tam średnia pielęgniary, wieku średnia pielęgniarek i położnych jest powyżej sześćdziesiąt, sześćdziesięciu lat. Więc ta sytuacja jest trudna. Mamy tak zwaną lukę pokoleniową, która, którą staramy się jakby uzupełnić yy, cały czas. Takie największe potrzeby, jeżeli chodzi o kadry pielęgniarskie yy, i widoczne, to są szpitale powiatowe, bo szpitale powiatowe jeszcze zdecydowanie tam pielęgniarki mniej zarabiają niż w szpitalach wojewódzkich, szpitalach klinicznych, szpitalach specjalistycznych i tam jest sytuacja jakby najgorsza. Wiem, że jeżeli chodzi o zatrudnienia pielęgniarek i położnych, też jest sytuacja trudna na zachodzie Polski, gdzie tam w każdą ilość pielęgniarek zostanie przyjęta. Wiem, że w Małopolsce też brakuje pielęgniarek. Tam w nowo utworzonej jednostce w szpitalu klinicznym, który w Prokocimiu, który jest tak dużym szpitalem, pielęgniarki zostaną przyjęte w każdej chwili, każdego dnia. Więc to są takie przykłady, gdzie tych pielęgniarek naprawdę brakuje. Musi być jakby zwiększona ilość studentów, no ale wiadomo, że nauka trwa licencjata trzy lata, więc musimy poczekać te trzy lata, żeby weszły panie, panowie do zawodu, prawda? Więc myślę, że to sukcesywnie każdego roku będzie ta sytuacja uzupełniana w tych luce pokoleniowej systematycznie co rok.